W ogóle ktoś ostatnio napisał komentarz na YouTube i to nie był pierwszy komentarz tego typu, pytając się, czy jesteśmy parą. Zastanówmy się.
Pojechaliśmy na wspólne egzotyczne wakacje, jeździmy na jednym skuterku, śpimy w jednym łóżeczku, więc...
Chyba nie jesteśmy.
Czysta zazdrość. Każdy sobie robi fabułę. Jaka była historia tego wyjazdu, bo nikt nie wie. Ja miałem tu być sam. Ja po prostu sobie stwierdziłem, że sam jadę, bo miałem taką potrzebę. Było kilka osób, które się chciały dokleić. No i wiadomo, że Alex był jedyną, z którą wiedziałem, że wytrzymam przez <laughs> trzydzieści dni. No i tyle, no. No i tyle. A że nasze dziewuchy nie mogły jechać, bo praca plus inne obowiązki, no to...
Odpowiadając na pytanie kolego, nie, nie jesteśmy. Można śmiało rzec, że z Kacprem uprawiamy tak zwaną turystykę psychodeliczną. Dlatego też stwierdziliśmy, że nie omieszkamy dzisiaj zdegustować kwasiurka na pięknej rajskiej plaży.
Będziemy musieli jakąś inną nazwę na to hobby znaleźć, ale faktycznie mamy takie hobby.
Każdy powinien mieć hobby w życiu. I ostatnio pojeździliśmy po wyspie, poszukaliśmy najlepszej miejscówy, no i znaleźliśmy. Siursko się nazywa ta plaża, bo typowo pod turystów, Bamboo Beach, ale wygląda zacnie. No i wszystko było fajnie, nowe oprogramowanie się ładowało, gdy nagle pojawiły się te piekielne czorty. Zlazły z drzew i zaatakowały nasz obóz. Generalnie to były nasze banany na podróż, ale ktoś inny się nimi <laughs> zaopiekował. Próbowałem walczyć, ale <laughs> nie dałem rady. Tylko niestety na twoim ręczniczku zrobił sobie.
Zrozum...
Bardzo schizowe doświadczenie, zwłaszcza kiedy jesteś w takim stanie. I generalnie chcieliśmy tam sobie jeszcze troszkę posiedzieć, aż się oprogramowanie wgra do końca. Niemniej jednak te przebrzydłe małpy po prostu nie dawały nam spokoju. Nawet próbowaliśmy z nimi walczyć. Wzięliśmy jakieś kije i ruszyliśmy na nie, ale tam samiec stada, dość, że się o nas nie bał, to jeszcze zaczął nas atakować.
No wystąpiła normalnie walka o teren i o, o dominację.
Tak.
To było schizujące doświadczenie. Przyznam, że akurat w takich stanach, jak my byliśmy wtedy, kiedy takie rzeczy się dzieją, ja przynajmniej zauważam, że one przesuwają granice tego, Jak odbieramy, bo ja się w pewnym momencie odwróciłem leżąc i faktycznie patrzę, a tu małpa. Dopiero wtedy do mnie dotarło, że ona może cię ugryźć i wtedy by trzeba jechać do szpitala i ca, ca, cały, cały piękny plan na ten dzień by się zepsuł, więc generalnie mi się to podobało. W, w pewnym sensie tak, bo to jednak przesuwa też granice tego, jak jesteś odporny przy takich sytuacjach.
No, no. Szczerze mówiąc, nie dziwię się, że ten małpiszon nas się nie bał, a wręcz przeciwnie, nas atakował po wielkości jego wora, który był naprawdę pokaźny. Więc ten gościu miał tyle teścia, co my razem wzięci nie mamy.
Proporcjonalnie do jego masy ciała to cojones miał, no miał, miał ogromny. No. Był ewidentnie, był w rauszu. <laughs> Jak się na nas rzucił, był, był w rauszu, więc, więc tam byśmy musieli pójść z tym, z tą całą sytuacją już na noże.
Tak. <laughs> No.
A że było po trochę ludzi dookoła i kręcili to kamerami, to odpuściliśmy jak cywilizowani ludzie.
To odpuściliśmy.
Po krótkim pit stopie z kokosami, co po to uzupełnić elektrolity po walce z diabłami, stwierdziliśmy, że od Parku Narodowego, do którego chcieliśmy dojść, dzieli nas aż trzydzieści minut z buta, dlatego
O kurwa, to jest <laughs> stromy zjazd. O, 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 o kurwa.
Dobra.
Dobra, dobra. Już. Ile? Kilometr pod górę?
Nie, jaki kilometr pod górę? Dwa kilometry trasa, godzina, godzina czasu.
Zwykły ten...
Ale to nie, że jest na każdym stopniu to samo, na każdym stopniu inaczej.
Nie, każdy jest inny. Inaczej.
Trochę chłopaki z tego, z nadleśni nadleśnictwa <laughs> od siebie, to było do, da, dodali cegiełkę.
Sytuacja wygląda tak, że po dwóch, ile po dwóch? Po trzech może godzinach siedzenia na plaży w oczekiwaniu na załadowanie się nowego systemu operacyjnego stwierdziliśmy, że chyba po prostu trzeba zacząć tego tripa. Pojechaliśmy do National Park, który wygląda jak dżungla i nie wiem, co mam jeszcze więcej powiedzieć. O, kurwa, już mnie coś się zaatakowało. Generalnie to ja tutaj przyszedłem, żeby popodziwiać naturę, a my tutaj jakiś trening odjebaliśmy. Ja jestem cały mokry jak świnia normalnie.
Ja się z tym pogodziłem już dawno, że tak to będzie wyglądać.
<laughs> Jest pomnik przyrody. Giant in the forest.
pomimo tego, że szlak był wymagający, bo większość trasy wiodła stromo pod górę oraz to, że wilgotność w dżungli przy trzydziestu stopniach jest jak w łaźni, to po około czterdziestu pięciu minutach dotarliśmy do wspaniałej małej plażyczki, ulokowanej w spokojnej zatoce. No i kąpiel w ciepłym morzu, w promieniach popołudniowego słońca było tym, co było nam w tym momencie potrzebne. Dodatkowo nieopodal sprzedawali zimne kokosy, które okazały się być idealnym napitkiem na fazę. osiem złotych za sztukę. Najlepiej. Pomimo tego, że plaża była jak z żurnala, to praktycznie nie było na niej ludzi. Najwidoczniej ten park nie cieszył się zbyt dużym zainteresowaniem turystów. No cóż, lepiej dla nas.
Jedna ze skał w tej zatoce nosiła na sobie opuszczoną latarnię morską, którą nie omieszkaliśmy oczywiście odwiedzić. Na drodze powrotnej natknęliśmy się jeszcze raz na miejscowe diaboły kradnące ludziom rzeczy z plecaków pozostawionych przy skuterach, a także na do widzenia dzień ten postanowił postawić kropkę nad i w postaci przepięknego zachodu słońca.
Włączaj się, kurwa. Włączaj się.
Życie ma sens. A teraz nie.
Popatrzcie, w jakim dojebanym domku nam przyszło mieszkać. Jest cały zrobiony z drewna, ma super energię i jest ulokowany w tajskim lesie obok jeziorka. Także super czad, mamy wszędzie daleko, ale mieszkanie w takim <laughs> miejscu jest tego warte. Słuchajcie, ten trip był tak syty i dostarczył mi tyle bodźców dla mojego mózgu, co miesiąc we Wrocławiu nie jest w stanie mi <laughs> dostarczyć. Także naprawdę jestem zadowolony z tego, jak to wszystko wyszło. No i to jest moim zdaniem najfajniejsze w tym naszym małym hobby. To, że pozwala nam to doświadczyć jakby tej boskiej rzeczywistości bez tych wszystkich zrąbanych filtrów, które nałożył nam ten system. I pomimo tego, że nie jestem zbyt wielkim fanem papierologii, zdecydowanie dużo bardziej wolę chodzić w kapeluszach, które są swoją drogą legalne w Tajlandii, to i tak taki dzień robi swoją robotę. Czyli pozwala nam doświadczyć tej rzeczywistości bez martwienia się o rachunki, o pracę, o problemy, o zakupy, co możemy zrobić, czego nie możemy zrobić. To wszystko po prostu znika razem z częścią naszego ego i pozwala nam jakby, jak to Rage Against the Machine śpiewał, który jest by the way znowu bardzo aktualnym zespołem, take your power back, czyli wziąć tą moc z powrotem i poczuć to, kim naprawdę jesteśmy i co tu robimy na tej wspaniałej planecie. Niestety bardzo ciężko jest przekazać, o co chodzi w psychodelikach osobom, które nie miały z tym styczności, ale mam nadzieję, że te moje materiały chociaż troszeczkę przybliżają Wam ten temat i pokazują, jak to może wyglądać. Dlatego jeśli nie widzieliście, jak oddawaliśmy się naszemu hobby w przepięknej, przecudnej Szkocji, no to tutaj macie cały materiał na ten temat. Pozostawcie proszę lajka, jeśli ten filmik Wam się podobał. Z mojej strony to na dzisiaj tyle, także trzymajcie się i do następnego.